E, dobra, jak coś to ja już włączyłem nagrywanie.
Dobra, shift plus tab. Y...
Ty, a we, weź może włącz O B S, a sobie w końcu nagraj jakiś film na twój kanał.
Y...
E, ten. E, e, Outstage of e, making a wkurzający bra Brazilian chick.
Um, um, nie, nie. Ej, ale to ty jesteś Raidenem. Um,
Co? Gdzie ty jesteś?
what was, what, what just happened?
Gdzie ty jesteś?
W domu.
W którym?
No, na piętrze.
Nie niszcz mi okien.
Sorry.
Dobra.
Infinite Glass Farm.
Dobra, i tak. I. E, czekaj. Muszę sobie zmienić bandanę na otwartą.
<laughs> Czekaj, nie wyszło mi jeszcze raz. <laughs> No nie trafiłem.
Co ty odwalasz z tymi oknami?
Chwila. <laughs> Próbuję wlecieć ci przez, przez okno do domu. No, no nie.
<laughs> Ja pamiętam, jak że się na Armstrongu wypaliło to okno jedno.
Chwila. Ale Armstrong zawsze wygrywa. Buzia! O kurde, żart. No teraz czołem uderzyłem. Patrz! Magia!
Ała.
Kaj, tu jesteś. Zgubiłem cię chyba.
Ty ciulu jeden.
Co się dzieje? Dzieje, dzieje!
Ja mam takie what the fuck, o co chodzi, przecież ty...
O Jezus, coś zrobiłem.
Ja mówię, że what the fuck, przecież ty umarłeś.
No i dlaczego te drzwi, te, te szanse nie działają?
E,
O, działa.
w końcu po tych wielu godzinach udało mi się, po tych wielu godzinach podróży między wymiarami udało mi się dotrzeć do wymiaru, w którym to ja zabiłem Armstronga, a nie ten ciul mnie.
O, <laughs> sorry, nie ten klawisz.
What the fuck?
<laughs> Jeszcze raz.
Teraz wiodę spokojne życie. What the fuck?
Siema, Raiden. Jak ci życie...
Co?
Guma zepsuła nagranie. Gumę gryzę, jak jem gumę i mówię, to mam takie... Taki głos mi wychodzi wtedy, nie?
Aha, dobra.
Więc guma zepsuła nagranie właśnie.
<laughs> Dobra, jeszcze raz. Trzy, dwa, jeden. Teraz mogę wieść spokojne życie. Co to był za odgłos? What the fuck?
Siema Raiden, jak ci życie mija?
Co? Przecież ty nie żyjesz, sam cię zabiłem.
Jak mnie zabiłeś? Jak...
No w pojedynku na... Ała.
Tekstu zapomniałem. Wyślij mi ten tekst.
Dobra, czekaj, ci go na szybko napiszę.
Mm.
Ale to zatańczmy ma być po polsku czy po angielsku?
E, a to w sumie jak ci bardziej pasuje. Spróbuj, spróbuj to powiedzieć takim poważnym, to, poważnym tonem.
Le let's dance.
Ale po, po polsku.
A zatańczmy to nie powiem, bo śmiesznie brzmi.
Dobra. Zatańczmy! <laughs> Dobra, nie.
<laughs> No, ty, tańczmy!
<laughs> Nie, no dobra.
Nie da się. Dobra.
Dobra, czekaj. Let's dance!
Dobra.
To, to już lepiej brzmi.
Dobra.
Ale cóż, teraz mogę mieć spokojne życie.
Siema. O kurde, nie to piętro.
What the fuck, co tam, co tam się dzieje?
<laughs>
Chyba sąsiad znowu kogoś. Sąsiad znowu ma chyba gości, dobra. What the fuck?
Sie, sie, siema Raiden.
Co? What the f...
Ym.
Skąd ty się tu wziąłeś?
<laughs> Jak ci życie mija?
Przecież ty nie żyjesz. Ale ty nie żyjesz, no to mój stół.
Ym. Y, y, o, jak to mnie... Co? O czym ty gadasz?
No przecież sam cię zabiłem.
O kurde, so, o kurde, sorry.
What the f...
O ku-
Przecież ja cię sam, ja cię sam zabiłem na pojedynku y, naszym finalnym na ten, na y, pustyni. Blade Wolf był świadkiem tego.
E, e, to, co? Ale my, my razem go zabiliśmy.
Co? Nie bij mnie, to po pierwsze. Ale po drugie, y, ten. Nie, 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 powiedz mi, jakim cudem ty żyjesz, skoro y, Blade Wolf sam widział, jak, jak ty umierałeś.
O kurwa, co tu się stało? <laughs>
Coś ty odwalił znowu.
Jest! Na nagraniu zobaczysz, co się tu wydarzyło.
O, w końcu coś nagrywa. Co, coś ty odwalił.
To zobaczysz na nagraniu.
Rozwaliłeś mi stół to. <clears throat> Dobra, mamy e, pierwszą scenę nagraną. Powiem ci tak, wyszło nawet dobrze. E,
Bo, bo poza tym, że przez, przez połowę tego czasu nie pamiętałem tekstu, ja tabowałem szybko.
e, polecam telefon.
Hmm. Rozładowany. When a day is low and na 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 na. Co ja śpiewam? Chodź za mną, chodź. Chodź, tylko musisz went flying. Patrz. Wiedziałeś o tym miejscu?
Tak, wiedziałem. Let's dance!
A ja nie. Hm. Mam lepszą broń, jest ręczny. Nie trafiam. Spadłem! Lecę!
Idiota. Ała.
<laughs> Mój ragdoll.
<laughs> Ty, ej, czekaj, czekaj, chodź na tą górkę, na której, ten, na której był twój ragdoll, chodź zobaczysz mojego.
Dobra, dawaj.
O kurde, co... Poskręcało mnie.
What just happened with you?
<laughs>
Jeszcze raz. Ło! Ło! By, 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 bym.
Czekaj.
Tu.
Czekaj, patrz, ty. We, weź na to okno i zobacz. Ty. Patrz, patrz na mnie.
Wow. O!
<laughs>
Dobra, dawaj.
Dobra, skończył mi się niestety cukier w lodówce. Idę po nowy zapas. Mam tylko nadzieję, że tego pajaca tu nie będzie.
<laughs> Ja! O kurde, nie skoczyłem.
Co to był za dźwięk?
Jeszcze raz.
Eee, co to był za...
Kurde, znowu nie skoczyłem, jestem głupi.
What the fuck? Naprawię to okno.
<laughs> Poczekaj, to ty nie wyszedłeś.
No tak, mogłeś chwilę poczekać, aż wyjdę do końca.
<laughs> Sorry bro, I messed up.
Jeszcze raz. Tylko czekaj, kamerę wezmę, ustawię.
Okej. Teraz będzie epicki planek. Skoro mnie nie pamię... Utknąłem. Okej, dobra. Skoro go nie ma, zrobię mu epickiego planeka. Ale to był smooth! Dobra, jak coś, to odnowię mu szybę, żeby nie było. Mm, Zniszczę to. Chwilę, ja sobie wyjmę. Zabieram lodówkę. Albo nie, wywalę tam. Wezmę stół, wywalę. Kanapę też, to też. Ym, lodówka wracaj. Wa Ała, chwilę muszę... Ała. Powstałem z żywych. Ym, rzucam tym. Czy ta lodówka może wybić szybę? Wybij szybę. Nie może. Ja wybiję mu szybę i wiem, co zrobię. <laughs> Wyrzucę to. Co się z tym stało? No okej. Dobra, jeszcze łóżko mu rozwalę, łóżko. <laughs> O nie! <laughs> O nie! Chyba zepsułem mu monitoring. To ja uciekam.
Dobra. Eee. What the fuck? Ktoś mi robi zdjęcia? Gdzie ty jesteś? O, tu jesteś! Ty ci...
O nie! Nic nie widzę przez ten aparat.
Chodź tu!
Uciekam! I believe I can fly, I believe I can touch the sky.
Poleciał. Myk!
O nie!
Co za idiota.
Ała.
Dobra. O Jezu, rozbiłem komuś okno niechcący. Dobra, naprawię to. O, drzwi przynajmniej całe. What the fuck? Co tam, co, co on tam robi? Gdzie on jest? O Jezu. Żeby tego nie wypożyczali, to będzie dobrze.
Okej, nie ma go w domu.
What the fuck? E, e, e.
Mam, mam dobry, mam dobry żart, zrobię mu.
E, e, e.
Ech.
Ała.
To za idiota.
<laughs> Cześć.
Ty idiota jeden.
Zostaw mnie.